W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz. Dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami na wszystkich drogach naszego życia. Prosimy Cię, daj nam odkrywać Twoją obecność przy nas w czasie tego Wielkiego Postu razem z Maryją i świętym Józefem. Amen.
Pan jest pasterzem moim. Cześć dzieciaki. Ale dobrze, że już wszyscy jesteście, bo bym tak śpiewał i śpiewał i myślę, że sąsiedzi by tego <laughs> nie wytrzymali. Słuchajcie, dzisiaj znowu, tak jak wczoraj, ale tak też jak i jutro, i pojutrze, i popojutrze, będziemy się zastanawiali, co Pan Jezus chce powiedzieć nam w Ewangelii. Bo powiedział coś swoim uczniom w dzisiejszej Ewangelii, to znaczy, że powiedział też mi i tobie, mi i tobie, tak, rozumiesz, mi i tobie powiedział, ale powiedział takie rzeczy trudne, bo powiedział, że będzie musiał cierpieć, Hm. Że będzie odrzucony, że będzie zabity, ale powiedział też, że z martwych wstanie, zwycięży śmierć. Jakie to jest dla nas ważne, że On zmartwychwstał. Wow! Ale powiedział też swoim uczniom, czyli mi i tobie, mi i tobie, że mamy Go naśladować. Bo Pan Jezus wie, że my byśmy chcieli się tak podobać wszystkim. Żebyśmy chcieli dużo rzeczy, które są dookoła. Żeby, żebyśmy chcieli mieć i mieć i mieć i mieć dużo. No dużo byśmy chcieli. A mamy też umieć być odrzuconymi ze względu na Niego właśnie. To nie jest proste. Tak jakby mnie, mnie ze stada odrzucili, to to nie jest dla mnie proste, nie jest to dla mnie łatwe.
Ale mamy Pana Jezusa. I możemy powiedzieć: Panie Jezu, to nie jest dla mnie łatwe zadanie, żeby Ciebie naśladować. Pomóż mi, proszę. No i On wtedy na pewno pomoże, bo to jest Pan Jezus. Najlepszy pasterz, najlepszy pasterz. No, także u jego nogi ja tam idę yy, za pasterzem. A co wy na to? Idziemy chyba, co? Idziemy dalej. No, to do zobaczenia, do usłyszenia. Jutro.
Witajcie, dzieci kochane, w drugim dniu rekolekcji, które się nazywają W drogę za Panem Jezusem. Krok po kroku, z Maryją u boku. Dlaczego, kochani, właśnie dzisiaj sobie jeszcze na początku wyjaśnimy, dlaczego chcemy iść za Panem Jezusem? Bo Pan Jezus bardzo nas kocha i bo Pan Jezus nas chce zaprowadzić do nieba, najpiękniejszego, najcudowniejszego miejsca, gdzie będziemy zawsze już na wieki szczęśliwi. Dlaczego z Maryją? Bo ona zna najlepiej drogę, po której chce nas prowadzić Pan Je- Jezus. I z nią się nigdy nie zagubimy. Dlatego jeżeli przeżywaliście z nami rekolekcje adwentowe, to wiecie, że uczyliśmy się zapraszać do wszystkiego Maryję. I do tych rekolekcji również zapraszamy Maryję. Zapraszamy Ciebie, Maryjo, żebyś z nami szła za Jezusem. I teraz, kochani, dzisiaj mamy drugi dzień. Bardzo ważną rzecz mówi Pan Jezus w Ewangelii. Jeśli ktoś chce pójść za mną, i to jest bardzo ważne, zobaczcie, że Pan Jezus nas do niczego nie zmusza. Nie mówi, ty musisz iść za mną. Nie, jeśli chcesz. I to słowo dziś jest bardzo ważne. Chcę. Chcę iść za Jezusem. Dlaczego chcę? Bo chcę być w niebie, bo wiem, że Pan Jezus mnie kocha, bo kocham Pana Jezusa i chcę iść za Nim. Chcę. I to jest właśnie bardzo ważne to, i to jest pierwszy krok na drodze za Panem Jezusem. Chcę iść w tą drogę. Chcemy wyruszyć w tą drogę za Tobą, Panie Jezu. I o tym właśnie, kochani, jest dzisiejsza rymowanka. Zapraszam. Różne są drogi i różne osoby różne rzeczy robią, ale ja, ja, Panie Jezu, ja chcę iść za Tobą. Nie jest to łatwa droga, ale ja już wiem, co zrobię, mój Boże.
Pójdę razem z Maryją. Ona mi pomoże. Ona mnie, Panie Jezu, zaprowadzi do Ciebie, abyśmy kiedyś mogli wszyscy razem radować się w niebie. Dziękuję Wam, kochani, za dziś. Idziemy za Panem Jezusem. Powtarzajcie dzisiaj Panu Jezusowi: Panie Jezu, chcę iść za Tobą. Chcę iść za Tobą razem z Maryją. I ruszamy razem w drogę, a jutro zapraszam Was na pierwszą drogę krzyżową. Do zobaczenia. Pa, pa.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, czwartek po Popielcu. Ruszamy dalej w naszą trasę. Mamy drugą, drugi nasz przystanek na naszej interaktywnej planszy. Naklejamy go. I dzisiejsze słowo, które nas prowadzi, mówi nam o tym, że mamy wziąć krzyż i naśladować Jezusa.
A więc robimy dzisiaj krzyż, moi drodzy. Jeżeli znajdziemy gdzieś dwa patyki, może w ogródku, choć jeszcze taki trochę zimowy, może macie w jakichś zabawkach dwa patyki, które można ze sobą, zobaczcie, sznureczkiem złączyć. Z plasteliny robimy podstawkę do tego krzyża i będziemy mogli ten krzyż przemieszczać. On będzie z nami szedł. Tak jak właśnie jest dzisiaj powiedziane, weź krzyż i idź z nim. Weź krzyż i idź z nim. Myślę, że tak dobrze będzie rzeczywiście zrobić sobie taki krzyż, nie brać żadnego z tych, które mamy w domu, tylko spróbować gdzieś znaleźć jakieś patyki i z tych patyczków, czy po lodach, czy po rzeczywiście jakichś tam matematycznych obliczeniach. Zobaczcie, patyczek i z plasteliny albo z innej modeliny robimy taką podstawkę i ten krzyż możemy już ustawić sobie na naszym dzisiejszym drugim dniu.
Zobaczmy, czy się uda. O!
I już jesteśmy, widzimy, w drugim dniu naszej czterdziestodniowej pielgrzymki, naszej czterdziestodniowej drogi postu.
Jak widzicie, zaczyna nam się tak powoli, może bardzo powoli, ale wyraźnie widać takie akcenty na tej naszej planszy, takie fioletowe. Dlaczego one są fioletowe, ciociu?
No, ja myślę, że dzieci wiedzą. Wiecie, dlaczego fioletowy kolor? No jasne, bo fioletowy kolor jest kolorem Wielkiego Postu.
Mhm.
Jak wejdziecie do kościoła, zobaczycie księdza, ministrantów, wszystko w fiolecie i coraz im bliżej, tak tego fioletu będzie więcej.
Mhm. A jutro? Na pewno wiecie, że jutro jest piątek. E, a dlaczego te piątki są takie ważne, ciociu? W Wielkim Poście szczególnie.
Piątki zawsze są ważne, bo piątek to jest dzień wspomnienia śmierci Pana Jezusa. Wtedy, kiedy rozważamy bardzo tą Jego śmierć za nasze grzechy, dla naszego zbawienia, kiedy też pościmy w piątki każdego tygodnia, a w Wielkim Poście dodatkowo uczestniczymy w drodze krzyżowej i bardzo Was te, do tego jutro też zapraszamy. Nie zapomnijcie o tym. Weźcie swój krzyż, kochani, jeśli macie swój krzyż, weźcie krzyż ze sobą na tą drogę krzyżową i nieście go przez wszystkie stacje, aż, aż do końca, aż do złożenia w grobie. I w ogóle zachęcamy Was do tego, aby adorować krzyż, zwłaszcza w piątki, żeby adorować krzyż, który macie, swój ukochany krzyż, wpatrywać się, spędzić czas z Panem Jezusem, właśnie nie tylko na niesieniu krzyża jako cierpieniu, tylko na tej miłości, na naprawdę na szukaniu tego miłosnego spojrzenia, na byciu z Jezusem poprzez adorację krzyża. Bardzo Was do tego zapraszamy, żeby krzyż był w centrum Waszej rodziny.
Jutro też jest dzień, w którym nasze rekolekcje będą przybierały trochę inną formę, bo jak będziecie to obserwować, to będziecie wiedzieć, że tak naprawdę nie będziemy się w piątki spotykać, bo w piątki będziemy chcieli Was zaprosić właśnie do uczestnictwa w Drodze Krzyżowej. Te krzyże, o których ciocia Marta mówi, zobaczcie, ja mam na przykład taki krzyż, taki krzyż do ściskania w dłoni, żeby go mocno ścisnąć, żeby mieć go blisko siebie. Możecie też krzyże przytulać, bo to dla Pana Jezusa zawsze będzie wielka radość, jeżeli, jeżeli będziecie Mu okazywać swoją miłość i, i tą miłość Mu dawać. I kochani, pierwsza karta dzisiaj. Zaczynamy od modlitwy. Karta modlitwa na dzisiaj mówi nam tak. Znak krzyża niech będzie od dziś dla Ciebie znakiem ofiarowania na czas modlitwy całego ciała i duszy Twemu Bogu. Cóż to znaczy? Cóż to znaczy? Chcemy Was zaprosić do tego, że ten moment, kiedy wykonujecie znak krzyża na początku modlitwy, to ma być moment, I chciałbym, żebyście bardzo o to spróbowali zadbać przez ten Wielki Post. To ma być moment, w którym wszystkie myśli, wszystkie sprawy, wszystkie boleści, wszystko, co wam się nie podoba, jesteście głodni albo cokolwiek innego, w tym momencie to zostawiacie. Zostawiacie to, bo ten moment jest momentem, kiedy wchodzicie w tą najważniejszą i najgłębszą dla nas wszystkich relację z naszym Bogiem. I chciałbym, żebyście zadbali, spróbowali powalczyć o to, naprawdę powalczyć, żeby ten znak krzyża był takim bardzo mocnym i bardzo pięknym zaproszeniem do tego, żebyśmy oddali całe nasze ciało i całe naszą, całą naszą duszę na służbę naszemu Bogu.
Dobrej drogi!
Buen camino. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.